Cześć! Jesteśmy po kilku odcinkach naszego cyklu Muzyk w sieci, w czasie których dzieliliśmy się z Wami podstawową wiedzą z zakresu nagrywania. Natomiast teraz przejdziemy do części drugiej, która będzie bardziej praktyczna. Nagrywać będziemy instrumenty. Nagramy je na różne sposoby, różnymi mikrofonami, różnymi technikami, a następnie razem posłuchamy tych nagrań i spróbujemy wyciągnąć wnioski. Na pewno nie jest naszym celem podawanie złotej recepty na nagranie każdego z instrumentów, ponieważ takich recept nie ma. To zawsze będzie zależało od wielu czynników, od mikrofonu, jakim dysponujecie, pomieszczenia, w którym jesteście, instrumentu i tak dalej. Bardziej zależy nam na pokazaniu pewnych prawidłowości, zależności, mechanizmów i otwarciu waszych uszu, co pozwoli wam bardziej świadomie podchodzić do procesu nagrywania. Dziś na pierwszy ogień pójdą skrzypce. Nagraliśmy je właśnie zgodnie z założeniami na wiele różnych sposobów. Mieliśmy mikrofon dynamiczny, mikrofon pojemnościowy, parę mikrofonów pojemnościowych jako ujęcie stereo. Nagraliśmy je w trzech ujęciach: bliskim, średnim i dalekim. Sprawdzaliśmy również, co będzie, jeżeli muzyk ustawi się pod różnymi kątami w stosunku do mikrofonów. Nagraliśmy również ujęcie z tak zwanego klipsa. Posłuchajmy zatem, jak to brzmi. Zaczynamy od ujęcia bliskiego.
Tak brzmią trzy bliskie ujęcia skrzypiec. To, co najbardziej zwraca moją uwagę, to ogromna różnica między ujęciem stereofonicznym a dwoma ujęciami mono. W tym ujęciu stereo obraz instrumentu jest dużo większy oczywiście, ale jednocześnie przy właśnie tak bliskim podejściu mikrofonami ten obraz nie jest jednorodny. Dźwięki odzywają się w różnych miejscach panoramy. Każdy najdrobniejszy ruch wykonawcy jest też od razu słyszalny. No oczywiście w ujęciach mono ten problem nie istnieje. Tam źródło dźwięku jest punktem gdzieś tam w środku obrazu. Dźwięk w ujęciach mono nie jest przyjemny. Jesteśmy oczywiście bardzo blisko źródła i skrzypce nagrane z tej odległości nie brzmią przyjemnie. Jeśli chodzi o różnicę między mikrofonem dynamicznym i pojemnościowym, wydaje mi się, że mikrofon dynamiczny brzmi bardziej, w jakimś sensie bardziej płasko. Górne częstotliwości nie są tak ładne, tak okrągłe. Oczywiście we wszystkich tych ujęciach bardzo słychać tak zwaną kuchnię, słychać pocieranie smyczkiem o struny, słychać ruch palców na gryfie, słychać takie lekkie pobrzękiwanie struny. To wszystko wynika oczywiście z tego, że jesteśmy bardzo blisko. Posłuchajmy, co się stanie, kiedy odsuniemy się trochę od mikrofonów.
Trzy ujęcia skrzypiec nagrane w średniej odległości. To, co najbardziej zwróciło moją uwagę, to oczywiście różnica, jaka wyniknęła z odsunięcia się od mikrofonów. Pomieszczenie zaczyna już być wyraźnie słyszalne z jednej strony, ale z drugiej strony instrument nabiera spójności, jest o wiele bardziej wyrównany. Poszczególne pasma, czy nawet poszczególne dźwięki nie wybijają się już w takim stopniu, w jakim miało to miejsce przy bliskim ujęciu. Para stereofoniczna brzmi chyba najciekawiej. Jest to właśnie ładne, wyrównane źródło dźwięku gdzieś po środku obrazu fonograficznego. Nie ma tego zjawiska, że poszczególne dźwięki odzywają się w różnych miejscach panoramy. Mikrofony monofoniczne. No cóż, z samego faktu, że jest to mono, obraz wydaje się uboższy. W mikrofonie dynamicznym szczególnie górne częstotliwości wydają się już płaskie i trochę ostre. Na pewno zwróciliście uwagę na ten szum, który pojawił się w mikrofonie dynamicznym. Wynika on z tego, że mikrofon dynamiczny nie służy do nagrywania źródeł dźwięku z dużej odległości. Źle radzi sobie po prostu z ciśnieniem akustycznym o niższym poziomie. W związku z tym, kiedy musieliśmy podnieść poziom nagranego sygnału, podnieśliśmy również poziom szumów i stają się one słyszalne. Także przy takiej odległości mikrofon dynamiczny traci już swoją użyteczność. Posłuchajmy, co stanie się, jeżeli odsuniemy się jeszcze dalej.
I trzy ujęcia dalekie. Pogłębiają się wszystkie te zjawiska, które mogliśmy zaobserwować przy ujęciu średnim. To znaczy, pomieszczenie jest już słyszalne bardzo wyraźnie, jak dla mnie za bardzo. Skrzypce, emitując oczywiście dźwięki o wysokich częstotliwościach, powodują również to, że te wysokie częstotliwości odbijają się i odbicia wysokich częstotliwości nie zawsze są ładne. Dlatego w przypadku skrzypiec, no w przypadku właściwie wszystkich instrumentów, ale tutaj jest to bardzo słyszalne. W przypadku skrzypiec starannie wybierajmy pomieszczenie, w którym nagrywamy. Uważam, że to ujęcie jest oczywiście za dalekie, dlatego że przestajemy słyszeć szczegóły artykulacyjne. Oczywiście jest to jakieś tam spójne źródło dźwięku, natomiast no, ta spójność wynika ze zbyt dalekiego odsunięcia się od mikrofonów. Mikrofon dynamiczny oczywiście szumi jeszcze bardziej, ponieważ podnosimy ten poziom jeszcze więcej, chcąc wyrównać go z poziomem mikrofonów pojemnościowych. I no, raczej w ten sposób w tym pomieszczeniu nie nagrywałbym skrzypiec. Chyba możemy teraz przejść w związku z tym do różnych eksperymentów dotyczących ustawienia muzyka względem mikrofonów, to znaczy jego kąta względem mikrofonów. Zacznijmy może od dość dziwnego ustawienia. Postawiliśmy mikrofon na niskim statywie, patrzący jakby od dołu. Zobaczmy, jak to brzmi.
Chyba mogliśmy się tego spodziewać, że skrzypce nagrane w takiej pozycji nie będą brzmiały zbyt dobrze. Brzmienie jest niewyrównane pasmowo. Bardzo brakuje górnych częstotliwości. Niektóre formanty się wybijają. Ten dźwięk nie jest naturalny. Chyba nie chciałbym w ten sposób nagrywać skrzypiec. Zobaczmy teraz, co stanie się, jeżeli postawimy wykonawcę przodem, bokiem oraz tyłem do mikrofonów. Nagraliśmy te trzy różne ustawienia na parę stereo i być może zwróciliście uwagę, że przy pierwszym, tym najbardziej naturalnym ustawieniu skrzypaczka nie stanęła dokładnie w osi mikrofonów, dlatego dźwięk odzywał się głównie z prawego kanału. I no jest to rzeczywiście rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, jeżeli nagrywamy w stereo i chcemy mieć obraz symetryczny w pośrodku, musimy zwrócić uwagę na to, gdzie stoi muzyk. Ujęcie pierwsze wydawało się oczywiście najbardziej naturalne. W tym ujęciu drugim, gdzie skrzypaczka stała bokiem do mikrofonów, czyli jakby jej instrument skierowany był prosto na mikrofony, dźwięk się bardzo wyostrzył, brakowało trochę dołu, pasmo było nierówne, znowu niektóre dźwięki wybijały się, niektóre formanty wybijały się.
I później po odwróceniu się tyłem z kolei dźwięk się bardzo przytłumił, trochę przypominał to ujęcie nagrane z dołu. Brakowało właśnie górnych alikwotów. Słyszeliśmy dużo, dużo drewna, a mało blasku. Także tak ustawienie muzyka względem mikrofonów zmienia obraz fonograficzny. Posłuchajcie teraz, jak mogą brzmieć skrzypce nagrane klipsem przypinanym do instrumentu.
Czyli skrzypce również można się zetknąć z tym, że nagrywamy je na klipsy. Tu mamy taki klips bardzo budżetowy. <laughs> I w zestawie można znaleźć dwa rodzaje przyłączania takiego klipsu. Tutaj jest jeden rodzaj, o, a tutaj jest drugi. No i teraz tak, jak to zapiąć? Generalnie sama konstrukcja zapinania tego do mikrofonu jest dosyć prosta. Na tym pałąku możemy go przypiąć tutaj, im niżej, tym lepiej, bo później łatwiej operować tym na instrumencie. I teraz tak, tutaj jest taka giętka część. Nią delikatnie, bardzo delikatnie, bo to są delikatne instrumenty, zapiąć trzeba o strunę. Teraz tak, jak się udało. Udało się, można to trochę do tyłu przesunąć. Spróbować przynajmniej. O, dobra, tak jest w porządku. I teraz jak zrobić, żeby nie przeszkadzać muzykowi w grze? No to nakierować ten mikrofon na F-a, to się tak mówi. O, proszę bardzo. I teraz pytanie, czy jest wygodnie? Jest wygodnie?
Myślę, że będzie dobrze.
Dobra. Tak, żeby nie było, o, tak? O. Strzyknę. O, i czy teraz będzie wygodnie? Sprawdzisz?
Mhm.
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie odcinka o skrzypcach. Przed nami odcinki o flecie, klarnecie, wiolonczeli, puzonie, gitarze i kontrabasie. Zapraszamy serdecznie.